Najpierw byli Lech, Czech i Rus oraz ich przyrodni brat, Deutschland. Spotkali się nad Wisłą i każdy z nich poszedł w swoją stronę. Tylko Lechowi nie chciało się chodzić i został na miejscu głupi między ruskimi a Niemcami.
Gdzie został?
No tu! We Warszawie. Został pomiędzy nimi i teraz mamy za swoje.
Dlaczego?
Jakby ci to wytłumaczyć? Były dwie bandy. Chrześcijanie i poganie. Jak Hells Angels i Cop Killers. Albo jak panki i skiny. Ruscy trzymali z poganami i byli źli. Niemcy należeli do chrześcijan, więc byli jeszcze gorsi. Lech był leniem, więc postanowił przyłączyć się do gorszych, żeby mieć lepiej. <laughs> Rozumiem. No chyba lepiej być kumplem silnego i razem z nim napadać na słabszych, niż odwrotnie.
No tak.